Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest matematyka stosowana, studia, jak to wygląda. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Usiądźcie i posłuchajcie. Moi drodzy, w tym filmie, jak sam tytuł mówi, będziemy rozmawiać o matematyce stosowanej. I teraz tak, generalnie jest pewien podział. Na wielu uczelniach mówi się matematyka specjalność stosowana, matematyka stosowana. Na niektórych natomiast mówi się kierunek matematyka stosowana, specjalność i tutaj wychodzi jakaś długa lista. Dlatego jak wybieracie, zwróćcie na to uwagę, jak poszukujecie, e, czy to jest kierunek, czy to jest specjalność jednakowoż, e, bo przy, przy tym, kiedy jest napisany kierunek matematyka stosowana, specjalność, macie tam więcej przedmiotów, znaczy więcej opcji do wyboru i wówczas jest to zróżnicowane po trochę pod względem przedmiotów, których się będziecie uczyć. Jednakowoż pewna baza pozostaje taka sama. O bazie przedmiotów powiem za chwilę i o tym, na co uważać wybierając daną uczelnię, ale nie będę mówić tutaj szczególnie o nazwie jakiejś uczelni. Natomiast na początek pragnę powiedzieć jedną rzecz. Matematyka stosowana istnieje obecnie, bo kiedyś tak nie było do końca, pod wieloma nazwami. Na przykład znalazłam, że istnieje coś takiego jak matematyka, kierunek matematyka w technice. Generalnie nazwy się różnią, aczkolwiek uczy się tego samego, z tego co widzę i słyszę od studentów na co dzień. Po prostu gdzieś uczelnia postanowiła nadać taką, a nie inną nazwę. Istnieje też pod nazwą zastosowania matematyki w naukach ścisłych, czyli zastosowania matematyki w naukach ścisłych. I to są jakieś kierunki, mniej lub więcej rozbudowane, ale tak jak mówię, ideowo yy, jest podobnie, po prostu jest, uczymy się o pewnych zastosowaniach matematyki, no bo tak przyznajmy się szczerze, po tych wielu latach uczenia się, najpierw w podstawówce, potem w liceum na tę chwilę, no chcielibyśmy się na, dowiedzieć, gdzie wykorzystać tę całą wiedzę i ją ewentualnie poszerzyć. I tu mamy jakby na początek dwie opcje. Przede wszystkim możemy wybrać albo Politechnikę, albo uniwersytet na tę chwilę i one tam, uniwersytety troszeczkę w mniejszym stopniu, politechniki obecnie w większym, proponują nam kierunek bądź też specjalność matematyka stosowana. I od razu trzeba powiedzieć jedną rzecz, mianowicie Politechnika jest to uczelnia bardziej praktyczna. Uniwersytet jest to uczelnia bardziej teoretyczna. Zawsze tak było i myślę, że tak pozostanie. I różni się tutaj stosunek i podejście do studiowania matematyki. Nie jest tak, że nauczycie się gdzieś gorzej albo lepiej, tylko po prostu jeżeli chodzi o część praktyczną, będzie wyglądała troszeczkę inaczej. Wszyscy studenci mi to mówią i z tego co widzę po listach zadań, które które mi pokazują, też generalnie można to po prostu zauważyć. I tak jak mówię, na Politechnice prócz matematyki poznacie bardzo dużo przedmiotów około matematycznych, bo będziecie mieć tytuł inżyniera, więc też musicie mieć te techniczne przedmioty. Na uniwersytecie natomiast poznacie dużo więcej zastosowań matematyki w ciekawszych przedmiotach matematycznych, których po prostu, o których na co dzień się też nie mówi i na innych specjalnościach. Każdy pro-, program każdej uczelni jest inny, z tego co zauważyłam, dlatego warto przejrzeć, jeżeli nie ma go na stronie, warto nawet zadzwonić, udać się do instytutu. Pamiętajcie, że na uniwersytecie matematyka ma swój wydział. Matematyki, informatyki, ale generalnie jest duży, potężny wydział i tam się specjalizują osoby w matematyce w różnych dziedzinach, profesorowie. Natomiast tu, na Politechnice, matematyka jest częścią, jest to Instytut Matematyki będący częścią jakiegoś wydziału, na przykład elektrycznego. To też nie ma co się dziwić, oczywiście dalej mówię, że to nie chodzi o to, że będzie źle prowadzona, tylko to podejście jest inne. Będziecie mieć nacisk zarówno na matematykę, jak i na te przedmioty inżynieryjne dosyć mocny. I teraz rzecz następna. Mianowicie na matematyce stosowanej, czy to na kierunku, czy na specjalności, pojawia się bardzo dużo informatyki. I generalnie pojawia się dużo, dużo więcej na Politechnice, z przyczyn oczywistych, troszeczkę mniej, a nawet dużo mniej na uniwersytecie, ale to też zależy od uczelni i przedmiotów. Dlatego jeżeli macie jakiś problem z programowaniem, zwłaszcza tutaj, bo to, na to się kładzie największy nacisk, z jakimś używaniem pakietów, yy, różnych programów, generalnie to musicie się zastanowić, yy, czy chcecie wybrać Politechnikę czy uniwersytet. Popytać też starszych kolegów, którzy są na waszej y, uczelni, na którą się zapatrujecie, jak to wygląda pod względem y, elementów, które nie do końca wam leżą. Oczywiście na tym kierunku pojawia się też fizyka. Napiszę najpierw te najgorsze rzeczy, a potem przejdziemy do tych bardziej takich y, ogólnych. I tu ta fizyka jest rozstrzał. Fizyka pojawia się na Politechnice, na uniwersytecie nie widziałam fizyki y, w programie. I tu są po prostu bardzo ciekawe, że tak powiem, nazwy tego przedmiotu z różnymi zakresami materiałów. Zależy, jaką wybierzecie po prostu, czy to będzie kierunek matematyka stosowana o specjalności i tu się pojawia lista i wtedy po prostu te fizyki tam jakichś układów scalonych, prostych, złożonych i tak dalej, i tak dalej. Może się to po prostu totalnie różnić. I generalnie, tak jak mówię, informatyka istnieje pod wieloma przedmiotami, to nie jest tylko jeden przedmiot, ona się pojawia praktycznie co semestr.
Najpierw macie jakiś wstęp do programowania, potem programowanie obiektowe, potem jakieś analizy, da, da, da i tego jest naprawdę dużo. E, fizyka to zazwyczaj widziałam chyba maksymalnie dwa semestry, ale to też zależy, bo macie, pamiętajcie, tutaj macie trzy i pół roku inżyniera, tutaj macie trzy lata na licencjat, więc generalnie, e, potem, jeżeli będziecie chcieli mieć magisterkę, też jest opcja, że pojawią się jakieś przedmioty, e, fizyka czy, e, informatyka, zwłaszcza na Politechnice. Ale zanim ogólnie będziecie się dowiadywać w ogóle, jak zastosować to, czego się nauczyliście z matematyki, każdy przechodzi pierwszy semestr taki chrzest matematyczny. Po prostu zbiera tą podstawową wiedzę na każdej specjalności matematycznej i zbiera ich z następujących przedmiotów. Analiza. Analiza matematyczna oczywiście. Pojawia się od razu na pierwszym semestrze. Czasami jako wstęp do analizy, czasami jako analiza jedynka, ale na pewno jest. I generalnie, ym, tak, zazwyczaj na Politechnice, Uniwersytecie przebiega to bardzo podobnie. Wielu z Was mówi, że na Politechnice jest troszeczkę lżej, bo bardziej się jakby robi taki wstęp i troszeczkę wolniej ten materiał może idzie, troszeczkę te przykłady są bardziej praktyczne niż teoretyczne i jest nieco łatwiej. Ale tak jak mówiłam, uniwersytet będzie rozwijał Waszą teorię, Wasz warsztat, y, problematyczno-teoretyczny, dlatego po-, te, y, zadania będą się różniły. Tak, w pierwszym semestrze macie też algebrę. Jest algebra abstrakcyjna, czyli uczycie się na temat grup, pierścień, ciał, o różnych ciekawych elementów, na temat tego, czym jest działanie wewnętrzne i tak dalej, czyli takich podstaw matematyki potem, które się dopiero wykorzystuje dalej, albo o których się nawet nie mówi, po prostu one są. I one występują i na Politechnice, i na uniwersytecie. Z-, Zdarza się, że Politechnika ma bardziej odjechane zadania praktyczne z tego, e, z tego właśnie przedmiotu, natomiast na uniwersytecie troszeczkę więcej teorii, jak zwykle. Pojawia się algebra liniowa, jedynka, e, lub też algebra liniowa, e, z geometrią analityczną, to zazwyczaj na Politechnikach. Różnie te przedmioty są opisane i różny jest ich zakres na pierwszym semestrze, ale na pewno algebra liniowa sama z siebie jest. I różnica między tym a tym jest, tu uczycie się na temat przestrzeni liniowych, macierzy, wyznaczników na początku i tak coraz trudniej, coraz trudniej, coraz trudniej i po prostu, tak jak mówię, tu będziecie bardziej praktykować, będą się pojawiały ciekawe problemy, ale nie, ty-, nie tak bardzo zgłębiane jak na uniwersytecie. No i oczywiście to, co powinnam w sumie na początek powiedzieć, wstęp do matematyki, taki przedmiot, albo też, y, logika i teoria mnogości.
Generalnie tu się uczycie podstaw. E, zależy, co będziecie mieć, czy ten przedmiot, czy ten, jest troszeczkę rozbieżności w materiale, ale generalnie poznajecie e, tautologię, e, aksjomaty, poznajecie to, czym jest funkcja, biekcja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego jest bardzo dużo. I to generalnie, ta, ta baza tutaj to dotyczy się każdej specjalności yy, praktycznie matematycznej i nie bez względu na uczelnię. Po prostu musicie mieć podstawy, żeby ruszyć w ogóle dalej. I oczywiście pojawia się pierwszy przedmiot informatyczny na pierwszym semestrze pod różną nazwą i w różnym zakresie. Zdarza się tak, że na Politechnice już na pierwszym semestrze robicie solidne projekty programowe, natomiast na uniwersytecie na przykład uczycie się na temat zmiany podstaw i takich różnych rzeczy ciekawych właśnie ze wstępu do informatyki. Uczelnie oczywiście różnią, różnicują ten program, jest troszeczkę inaczej wszędzie, ale tak jak mówię, podstawy musicie mieć. I teraz po tej podstawie następują semestry następne. I tu się możecie spodziewać różnego programu, naprawdę w zależności od tego, co oferuje dana uczelnia. Powiem Wam od razu szczerze, dam Wam pewną radę. Jeżeli chcecie, naprawdę jesteście nakierowani na matematykę stosowaną, nie boicie się wyzwań matematycznych ani technicznych, wybierzcie taką uczelnię, na której jest jak najbogatszy program, to znaczy jak najwięcej zróżnicowanych przedmiotów i matematycznych, i technicznych. Albo po prostu matematycznych, jeżeli na przykład chcecie iść na uniwersytet. Dlaczego? Im więcej na matematyce stosowanej, jak sama nazwa mówi, poznacie zastosowań, tym wasza wiedza będzie bogatsza. Jeżeli będziecie chcieli się potem specjalizować w czymś, no to będziecie wiedzieć z wielu przedmiotów po prostu mieć wiedzę i będziecie wiedzieć, a chcę pójść tu. Jeżeli poznacie tych przedmiotów bardzo mało, to tak naprawdę będzie cały czas taki trochę moim zdaniem niedosyt. A jakie mogą być jeszcze te przedmioty? Oczywiście, moi drodzy, może być, yy, analiza z wami będzie przez dwa trzy semestry, algebra może być przez dwa, algebra liniowa przez dwa. To są tak zwane jedynki, dwójki yy, i kursy, które się po prostu rozszerzają i powtarzają. Ale oprócz tego możecie mieć yy, przedmioty następujące. Teoria liczb. Bardzo fajny przedmiot. Kryptografia. Rzadko się zdarza, ale na niektórych uczelniach jest. Matematyka dyskretna. Matematyka dyskretna, powiem tylko, że ona zazwyczaj jest na kierunkach wszystkich informatycznych. Jeżeli macie na uczelni matematykę dyskretną, to znaczy, że będzie to nacechowane dosyć mocno informatyką. No i bardzo ciekawy przedmiot, ale tak jak mówię, dosyć mocno nacechowany informatyką. Metody numeryczne. Niesamowity przedmiot na temat tego, na temat metod przybliżających różne nam działania. Przykładowo interpolacja, wielomian interpolacyjny Lagrange'a, można też przybliżać różne rozwiązania różniczkowe. Uch, tego jest bardzo dużo. Możecie sobie wpisać gdzieś i zobaczyć na temat, coś na temat tych przedmiotów. Oczywiście będziecie mieć rachunek prawdopodobieństwa na obu jakby uczelniach.
Na niektórych będziecie mieć na te, na, nawet metody, albo też może napiszemy modelowanie stochastyczne. Nie każda uczelnia to oferuje. Związany z rachunkiem właśnie jest. E, oczywiście na niektórych uczelniach pojawi się też topologia, która, tak jak mówiłam ostatnio, często się na nauczycielskiej pojawia. To jest też bardzo ciekawe, ale to jest zazwyczaj tylko jednosemestralny kurs. E, co tam jeszcze może być? E, metody numeryczne, równania różniczkowe. Bardzo fajny przedmiot, który, e, różniczkowy, który pokazuje bardzo dokładnie zastosowanie matematyki w różnych dziedzinach, opis zjawisk. Polecam bardzo serdecznie, naprawdę, jeżeli gdzieś na uczelni jest, to jest to, to naprawdę bardzo dobrze. No i oczywiście tutaj mamy metody, jeszcze może być na przykład analiza sygnałów. E, tak jak mówiłam, dużo programowania e, i fizyka oczywiście, e, optymalizacja może być. Tutaj pod różnymi nazwami. I tutaj też może być analiza wypukła, analiza zespolona, funkcje analityczne, teoria miary i całki. Tych przedmiotów jest, napiszę tutaj trzy kropki, gdzie zastosowuje się różną e, matematykę wyższą. E, jest bardzo wiele i tak jak wspomniałam, im więcej, tym lepiej, bo tym więcej poznacie tych przedmiotów. Jeszcze oczywiście ciekawym przedmiotem wśród tych e, niewypisanych jest teoria grafów. Więc naprawdę matematyka ma dużo do zaoferowania, jeżeli chcecie się tutaj w tym kierunku rozwijać. I generalnie, tak jak wspomniałam, pamiętajcie, żeby zobaczyć, co Wam leży, co Wam nie leży. Czyli przykładowo wybieracie sobie miasto, wybieracie sobie kierunek i teraz patrzycie, e, ok, w tym programie jest za dużo fizyki, no nie poradzę sobie. Dlatego na przykład wybieram program, w którym jest mniej fizyki. Za dużo jest informatyki, nie poradzę sobie albo bardzo lubię, no to wybieram. I patrzcie na to, jeżeli, jeszcze raz powtórzę, że jeżeli nie będzie sylabusów, bo nie zawsze są te programy nauczania dostępne na stronach, popytajcie, zadzwońcie, zapytajcie się, to jest bardzo istotne. Czasami to się zmienia i uczelnia nawet nie wie, jaki będzie miała program do końca w przyszłym jakby semestrze, aczkolwiek to się też precyzuje i warto gdzieś y, zasięgnąć rady starszych kolegów. Ogólnie powiem tak, matematyka stosowana to jest przeciekawy kierunek, ale on też jest wymagający, tak jak każdy kierunek matematyczny. Yy, I pamiętać trzeba, żeby tą bazę, którą poznajecie na pierwszym semestrze, potraktować bardzo solidnie, bo to nie jest tak, że ona znika. Pojawiać się będą kolejne kursy, które będą na tym bazować i nawet nie będziecie wiedzieć kiedy, a na trzecim roku będziecie korzystać z wiedzy z pierwszego semestru. Dlatego, tak jak wspomniałam, fajny kierunek, tylko trzeba dokonać po prostu dobrego dla siebie wyboru. Jeżeli będziecie mieć pytania o cokolwiek z-, związanego z matematyką stosowaną i innymi specjalnościami, yy, napiszcie do nas, maila tutaj mamy podanego.
Zrobione są już filmy prawdopodobnie na temat większości specjalności do tej pory, dlatego odsyłam też do nich, możecie sobie posłuchać, będą tam i o przedmiotach, i o różnych pułapkach, i, i innych rzeczach yy, będę mówić. Yy, oczywiście to się z roku na rok zmienia, w tym roku mamy taki rok, yy, za rok może się troszeczkę zmienić, będę starała się to aktualizować. Niemniej yy, zachęcam do oglądania innych filmów z, te, z tego tematu i nie tylko. Zachęcam do wsparcia kanału, do subskrypcji i do usłyszenia.